Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Roadcrafta. Lecimy dalej na naszej europejskiej mapce. Tak, mam prosekę tą nową. Ona tu w sumie stała już od kilku chyba, albo nawet kilkunastu odcinków. Nie wiem, chyba od kilku na pewno. Nie używałem jej. Nie wiem, czy ją i tak nie sprzedam. Jest ciutkę lepsza od tej starej. Ale wiele lepsza nie jest. Czekajcie, gdzie jest ten? Aha, garaż jest tu. To źle zrobiłem. My to z garażu mamy do wyciągnięcia, a nie ze sklepu. Wiecie co, do tyłu jest tak samo szybki jak i tamten. Ja nie wiem, czemu one są aż tak wolne. Chociaż tak chyba jedzie szybciej niż tamten. Minimalnie, ale jedzie. Może jest jednak ciuteczkę szybszy. Została nam ogólnie chwilowo ostatnia misja z tej pierwszej części, bo więcej nie mamy. Więc od razu sobie jej śledzenie włączę. I w sumie no, zostały nam dwie rzeczy do zrobienia. Zawieźć to drzewo. Tam chyba jest 5 sztuk, jakoś tak, nie pamiętam. Nie, 7, sorry, 7. Nie spojrzałem na misję. I te 3 belki. Belki mamy już przetworzone, bo poza odcinkiem tam przerobiłem w tym magazynie. Nie magazynie, fabryce i muszę tylko je jeszcze dowieść. Więc to jest tam krótsza część. Ale teraz gdzie to się wyciągało drewno? W tym miejscu czy w tamtym? Chyba tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chcecie mi powiedzieć? A nie, dobra. Dziwne. Ale dobra. Aha, bo to się tam ozdobnie składuje. Bo chyba to powinno się składować tu za tym płotem, nie? Ale może się mylę. Nie wiem, czy to zamysł twórców był taki, czy to po prostu jakiś błąd w grze jest, nie wiem. Bo z tego co kojarzę, zawsze się składowało za, no ale nie wnikam. Nie przeszkadza mi to w grze, więc nie będę wnikał w to szczegółowo. Dobra. Znowu widzicie ładowanie drewna. Coś, czego unikam. O, może 3 się uda w końcu. Uda się czy nie? Nie uda się. W moich snach chyba. Bo na przykład w SnowRunnerach i MudRunnerach się dało po 3. Tu jest ciężko 3 załadować. Jest to chyba wykonalne, ale nie jest to takie proste. Tak się, jak się patrzy na to. Ale gruba kłoda, nie? Jedna. Jak normalnie z jakiejś palmy wygląda. Plus jest taki, że możemy ładować po 2. To jest bardzo duży plus. No to na pewno.
Dobra, 4. I jeszcze trochę. Szybko pójdzie, myślę. Tylko tu chyba dwóch nie jestem w stanie złapać, co? A może jestem? No, a i nawet pięknie idzie. Jakby tak szło ładować wszystko, to by było pięknie. Ale niestety w życiu nie jest tak łatwo. Nawet i w tej grze. No, nie jest jakoś świetnie, ale nie o to nam chodzi w sumie, bo to jest blisko dojazd. Nam tylko chodzi to zapakować i dowieść. Dobra. Jeszcze trochę. A. Nie będę się nad tym jakoś mocno zastanawiał, więc... A, nie mogę szóstki przywrócić. Trudno. Nie przeszkadza mi to na tyle, żeby... No i ten jest o wiele szybszy chyba. Ta proseka. A przynajmniej tak to wygląda. Tylko teraz jak to tam się znowu jechało? Zawsze zapomnę. Mogę tą trasą albo tam koło sklepu. Dobra, pojedziemy teraz drugą, naszą asfaltówką. Trzeba naszą drogę też przetestować w końcu, nie? Coś nowego. Bo zawsze tam jeździmy, to teraz pojedziemy inaczej. Bo to też jest, muszę powiedzieć, w miarę dobry dojazd. Nie mogę tu narzekać. No po takich trasach to się fajnie jeździ, nie ma problemu. Ciekawe, co twórcy szykują w tym DLC, bo mnie to szczerze zastanawia. Bo tam ponoć jakieś mają być strefy, nie wiem, czy skażone, czy z jakimś gazem, czy czymś w ogóle, gdzie nie będzie można wjeżdżać i to też bardzo mnie zastanawia, czy to tylko taki przeciek jest nieprawdziwy, czy może jednak coś tam o tym będzie. I jakieś rozkładane mosty też widziałem na pokazie, więc może jakieś pojazdy z rozkładanymi mostami będą, też by było fajne. No nie wiem, jestem ciekaw, co tam twórcy dla nas planują w tym DLC. Nie pamiętam, kiedy ono ma wyjść, ale chyba jakoś na sierpień albo wrzesień? Nie wiem, nie pamiętam. Jakoś tak chyba. Jeżeli się mylę, to przepraszam, bo nie pamiętam dokładnie, ale jakoś tak. Nie tu wjechałem. Myślałem, że to tu, a to jeszcze kawałek dalej.
Tam mi zostało u tego rybaka, czy ktokolwiek to był przy tej tamie, co ostatnio robiliśmy, 5 sztuk drewna i ja ich nie wyrzucę, bo one mi się na pewno na jakiś most albo coś przydadzą, więc niech sobie tam na razie czekają. Teraz pytanie, gdzie ja mam to zawieźć? Tu czy tu? Bo są dwa punkty. I w ogóle wydaje mi się, że ta proseka lepiej skręca, nie? Takie moje wrażenie. Nie jakoś super mocno, ale... Trochę słabo, że mi gra nie mówi... A, tam jest drewno. <clears throat> To jednak coś tam mówi. Pytanie, czy jak tak wjadę tyłem, czy to mi zaliczy, czy nie? Co mówicie? Zaliczyło. To najważniejsze. Teraz musimy jechać po te metalowe belki. Czyli sobie weźmiemy... Gdzie on jest? Czy tego, czy tego, to tam wielkiej różnicy nie ma. One i tak puste są. I pojedziemy nimi. I myślę, że pierwszy etap mapy ukończymy teraz. W tym odcinku raczej. Bo to raczej już będzie chyba ostatni z etapów tych, bo to jest mapa na 3 etapy. Nie wiem, czemu oni to tak na etapy dzielą. Ale no tak jakoś to jest, nie? Więc to chyba będzie koniec pierwszego etapu. Takie mam przeczucie. No chyba, że twórcy zrobią sobie ze mnie żarty i jeszcze będzie jakaś kolejna misja nam wyrzucą zaraz po tej. A to nie będzie jeszcze ten etap, ale nie wiem. Bynajmniej mapa jest na pewno rozbudowana mocno, to muszę przyznać. Te wcześniejsze chyba były ciutkę mniejsze mapy, ta jest chyba większa. Nie jakoś szczególnie bardzo, ale jest wielka. Tak się widzi, a jeszcze nie jest cała odblokowana. I mam 59 900. Korci mnie kupić dwie rzeczy, ale nie mam na to hajsu. Beczki niestety żadnej nie znalazłem. To kosztuje 40 tysięcy. Zabawki o dziwo też. Co mnie zastanawia. Gdzie są poukrywane. Ale myślę, że jeszcze to znajdziemy na pewno. A jeżeli nie, no to trudno, ale tak czy siak, no... Nie wiem. <clears throat> Jestem pewien, że sprzedam jedną rzecz. Jak tylko będę miał więcej kasy. Czyli na przykład ten stary mały dźwig, bo on jest w sumie niepotrzebny, jak mam ten duży. Wolałbym mieć na przykład dwa duże dźwigi, albo jeden na gąsienicach, drugi na tym, bo to nie jest mi aż tak potrzebne, myślę. No bo do czego, nie? Te małe dźwigi były spoko, ale dużym zrobię to samo plus więcej. No chyba, że gdzieś się wcisnąć, to ten mały akurat jest skrętny. To wtedy muszę przyznać, że ma sens wtedy. A tak to nie wiem, ale się tu kurde kopie.
I tu nie jest, że to jest miękka droga. To jest moim zdaniem problem z trakcją w tej grze. Trochę do poprawki. No bo ja rozumiem, jakby się na przykład, wiecie, trochę błoto kopało, ślizgało, ale tu się nic nie dzieje i tego właśnie trochę nie czaję. Czemu to tak bardzo się te koła ślizgają? Nie powinny chyba. Albo był taki zamysł twórców, nie wiem. Tak czy siak, gdzie to się wyciąga? Z. Raz, dwa, trzy. Czwartej nie wyciągam, bo nie potrzebuję póki co. A nie chcę wyciągać na zapas, lepiej niech sobie czeka w magazynie. Dobra. I ładujemy. A, to była podwójna. Cyk, cyk, cyk. Dobra, drugi. Tak się fajnie belki ładuje. Belki to się akurat w miarę wygodnie. No chyba, że się zrobi tak. To wtedy jest lekki problem. Oj. Oj. Dobra. Jednak nie zawsze się tak fajnie załaduje. No ale to tam mniejsza z tym. Dobra, i trzymamy. To zapakujemy, to wyłączamy, tym cofamy. No i pięknie. Generator. Ciekawe, czy on będzie też do dostarczenia, czy to jest ozdobny. Bo zapewne jakąś misję jeszcze z jakimś dostarczeniem będziemy mieli niejedną. Takie moje przeczucie. I właśnie, ej, tu jeszcze były rury chyba do zabrania, co nie? Czekajcie, zaraz sobie zobaczymy. Gdzieś wiem, że były rury, to jestem pewien. Tylko gdzie to jest ta infrastruktura? Czekajcie, tu. Tu jest jedna. I tam jest dużo. Co to tu jest? Aha, to jest ten pojazd. O kurde, tam są dwie na pewno. I tam jest 5 sztuk. 3 i 5. O kurde. Kurczaczki, i 5 sztuk. Wiecie, ile to jest? Ja cię kręcę. A w ogóle my nie mamy tutaj nigdzie recyklingu rur. To jest najlepsze. I nie wiem, co to z tym faktem na razie mam zrobić. Tu. Dobra, najedziemy na to, powinno zaliczyć. Zaliczy, czy... Okej. I znowu musimy je wysłać. Oczywiście.
Gdzie ta infrastruktura? O kurde, ta jest czerwona. 20 tych punktów? Ale bogato wam powiem, bogato. A dokąd to ma iść? Czy tu? Aha. Teraz rozumiem, dlaczego to jest trudna trasa. O kurde. I że jak mamy tam dojechać? Bo nie do końca jestem pewien, gdzie ja mam to poprowadzić. Tam by było prosto, ale no tu już nie jest tak prosto. Tu już jest ciężko. No pierwsze co... Oni wyjeżdżają tu, tak? To sobie zakręcimy ich w tę stronę. I oni będą musieli jechać o tutaj. Tylko problem się będzie pojawiał na tym, że tu już jest błoto, to raz. Więc się pewnie zakopią. A dwa, <laughs> że tu będzie potrzebny most chyba. Co? No, chyba trzeba będzie zrobić most. Czyli tak, tu, nie wiem, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, tu. I oni mają jechać gdzieś do tego czegoś, tak? Tu też są te zadupia z roślinami, ale nie wiem, gdzie są drzewa. Więc tak trochę na ślepo na razie walnę. Bo nie widzę dokładnie, gdzie jest droga. Tutaj. Gdzieś tu koło tej piaskowni. Gdzie jest ten tunel? Aha, tu. I tu tak mniej więcej, o. Jakoś tak. Żeby to szło sobie w miarę równo. No i teraz mamy pytanie, co zrobić z tym, żeby to działało? Most zrobię tylko z tych desek, z tych belek. Mosty. <laughs> Najlepiej ten szeroki będzie. Tylko gdzie on był? Tu. Że niby. To ja go walnę obok sobie. O, coś takiego. Myślę, czy nawet jeszcze dalej. 7. Tyle nie mam. A, to i tak różnicy nie ma. Spoko. No dobra. O, nawet mogę tak, tak by było lepiej.
Nie wiem, jak to będzie lepiej, czy tak, czy inaczej. Kurczę. Tu będzie dużo tego właśnie zużyte, nie? I tego się obawiam. A jeszcze tamtych nie mam odblokowanych. I tu jest kolejny problem, się widzicie, widzowie, robi. Nie wiem, jaki tu jest teren, więc lepiej, żebym miał w zapasie to chyba. O! Dalej się nie da? Skubani. Ograniczyli. Widzicie? A to skubańcy. Dobra, to walniemy po prostu tak. Trochę oszczędzając. Mniej więcej coś takiego. No. Nasz skubańce nie rozpieszczają, widzicie. Nie jest prosto. Jest ciężko. 8 sztuk. Czy my tyle dziś mamy? W życiu. Więc widzicie, tak jak mówiłem, na razie pierwszej części nie zrobimy, bo musimy zrobić kolejną misję. Która jest, nie powiem, dość trudna. Bo tak jak tu z tymi przejazdami problemu chyba nie będzie, tak tam już będą. A jeszcze jak to wygląda ze strony tego piaskowni. Ha. I tu jest, widzicie, kolejny problem. Nie ma tu piaskowni. Najbliższa jest tu. Więc w sumie lepiej będzie chyba od tej bazy jechać w tamtą stronę. Tak mi się wydaje. No, tak chyba będzie lepiej. Więc dobra. Ja sobie to... Gdzie to jest? Drzewo sobie musimy tam wziąć i wszystkie maszyny też. Ale jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz. Czy tę piaskownię mobilną mogę kupić, czy nie? Gdzie ona jest? Walec drogowy! I to ten lepszy, widzowie. Kurde, korci. 2,6 metra, a ile ma ten zwykły? 2,5, aha, no to wielka różnica, nie ma co. I rozścielacz asfaltu, ten lepszy, większy. Nie wiem, czy on jest lepszy, ale chyba ma ciutkę wyżej te. Czekajcie. Nie, chyba ma to samo. Nie wiem, czy on się czymś różni. 6 metrów. Ten mniejszy ma ile? Gdzie jest ten mniejszy? 5, niecałe. No to jest trochę lepszy, no.
Ale jeszcze mnie też ciekawiła ta mobilna piaskownia. Nie wiem, ona jest w tym chyba, co? W tym? Tak. Albo i nie. Czym ona będzie? Tutaj. 62 tysiące. Jest to kolos, to trzeba przyznać, nie? Bardzo mnie korci kupić go i zobaczyć, przetestować. A czekajcie, mamy jeszcze ten dźwig gdzieś, ten mały. Bo on jest mi na razie niezbyt... Tak samo ta ciężarówka. Kupiłem ją, ale szczerze ona jest trochę useless. Jest fajna, ale skręt ma słaby, więc może ją sprzedamy, co? Też jest opcja. Bo jej i tak nie używam, używam mule głównie, bo one są wydajniejsze. Tylko gdzie ona jest? Poczekajcie. To jest ta. Ona jest szczerze do niczego, tak szczerze powiedziawszy, więc ją sprzedamy. Fajnie. I teraz sobie kupimy to. To nasze mobilne coś. Gdzie to jest? Mobilny przesiewacz kruszywa. Dokładnie. Kup. Chcę to wyciągnąć i zobaczyć, jak to wygląda, bo to jest śliczne. Garaż. Pokaż mi go, pokaż mi go, pokaż mi go. Jest. Ale to jest bycze. O kurde. Jest potężne. No, mamy kamerę z tyłu. Ale to jest kolos, wam powiem szczerze. Fajny, taki transport mi się podoba. No dobra, a teraz mi pokażcie, jak to konkretnie... A nie, tu i tak nie zobaczę, bo tu mam wszędzie ten teren. A, to duże jest. No, faktycznie spory kawał. No dobra, to przetestujemy sobie tę maszynkę w kolejnym odcinku. A teraz dzięki, że byliście. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, jak nie zostawiliście jeszcze. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!